Elo, elo, tutaj Olix 1000 jest ze mną Szwegi.
Cześć.
Robimy prank na Murderze za ostatni odcinek jego, który mnie sprankował. Cała Gwiazda Śmierci będzie na różowo. Już jest trochę na różowo, bo mi się zjebał ostatni odcinek. Za mało miejsca. Więc to będzie po prostu nagrywane tak z cięciami ostrymi. Więc no, zacznę dalej budować, będę robić cięcia, jak już będzie na przykład połowa i tak dalej. To na razie wstrzymam nagranie. Na razie mamy tyle. Widzowie. O,
Halo, halo, wołaliście mnie?
Tak, wołaliśmy.
Co?
Po godzinie skończyliśmy prank na tobie.
Stało?
Zemstę na tobie.
Prank. Co byś ty mi zrobił? Coś ty mi zrobił.
Coś fajnego. <laughs>
Dobra, Gwiazda Śmierci z tej strony wygląda normalnie, czarno. Dobra, to tylko cienie. TP Olix zrobiłeś. No weź gdzieś do środka wleź, a nie tu. Ty mi środek wywaliłeś na różowo. Jesteś dumny z siebie.
Tak.
Dobra, na szczęście reszta jest czarna. Uff. Będzie mało roboty. Ty tak się rżesz.
<laughs> Nie byłbym dumny z siebie.
Kurwa, jesteś poważny?
Nie. Oczywiście, że nie.
No bo tak siebie jest kurwa śmieszny prank.
<laughs> Tak.
Ten żałosny prank. Ty się szykuj na to, że twój domek się zmęczy. Ale tak się zmęczy, że sobie gdzieś pójdzie i będziesz musiał go znaleźć.
Ale...
Cała twoja dolinka się zgubi. Przygotuj się na to.
Okej, ale to był rewanż, więc może kolejne pranki rób na innych graczach teraz.
Dobra, czyli Stormtrooper. O, tu też zrobiliście różową gwiazdę śmierci.
Co?
O.
Tak, abyś nie był poszkodowany.
Ale chamie jeden.
<laughs> Ale chamy jedne.
O ty
Zrobili to sami. Zrobili to sami, teraz ale cham.
Ale chamidło z siebie. A Murder nic nie robi.
Z kogo?
Ale co?
Dobra.
Zemsta to zemsta, a przy okazji jeszcze kolejny prank to fajny jest. Okej, Murder, tepaj się do mnie, Sweki też tepaj się do mnie.
No. Najmiopa to się.
I... No. No to fajny prank na...
Wow.
<laughs> Co jest? No to fajny prank, zemsta pranka na Murderze. Elo, elo! Do następnego.
A!